No cześć. Ostatnio miałem taką dużą awarię z komputerem. No dysk mi wysiadł. I to jest taki dysk S S D Goodrom. Pół roku chodził i się rozleciał. No myślałem, że on będzie dosyć trwały, a okazał się taki byle jaki, że głowa boli, nie? No już kupiłem takie dwa następne Adata. No zainstalowałem tego jednego właśnie już tutaj. Sformatowałem. No system go widzi. Także ten, y, w tej chwili jadę na starym dysku H D D-ku takim. Tego, którego miałem tam no kiedyś, ale ja go zawsze trzymam, bo to jest oryginalny system i wszystko tam, także teraz to sklonuję i no muszę się nauczyć teraz, jak to sklonować, bo ja tak kiedyś pamiętałem, jak to się robiło, nie, ale no doszłem już do tego, jak się no uaktywnia S S D K, bo to trzeba najpierw go zainicjować i to nie jest takie oczywiste, bo ktoś, kto tego nie robi na co dzień, to może się tam pogubić. No ja ostatnio ym, chyba robiłem to z dziesięć lat temu, takie klonowanie. Muszę sobie przypomnieć, nie? No zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Mam nadzieję, że to mi się uda, te klonowanie. Jakby co, to tam piszcie. Może mi coś mm, pomożecie, podpowiecie, nie? Bo na co dzień to tam się zajmuję innymi rzeczami, a komputer to tylko jest taki, jak to się mówi, odskocznia, nie?